O najdawniejszych dziejach Jarosławia wiemy niewiele. Niewiele to jednak o wiele więcej niż nic. Z pewnością miasto jest starsze niż jego ponowna lokacja z roku tysiąc trzysta siedemdziesiątego piątego. Kilkanaście lat później, bo w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym siódmym, królowa Jadwiga nadała Jarosław Jaśkowi z Tarnowa. W ten sposób Jarosław stał się miastem prywatnym. Pozostawał nim aż do połowy dziewiętnastego wieku, będąc w tym okresie często główną siedzibą swoich właścicieli. Mieszkali oni na zamkach. Zamki to temat pasjonujący. Nie mniej ciekawi jednak są ich dawni mieszkańcy. Poznajmy jednego z nich.
Witaj, Piotrze. Witam na moim zamku.
Bardzo miło mi tu gościć.
Zapraszam.
Wiemy, panie Spytku, że jest pan rycerzem, ale kto to jest właściwie rycerz?
We wczesnym średniowieczu słowem rycerz, od niemieckiego słowa Ritter, określano y, po prostu konnych y, zbrojnych. Y, później to słowo zostało zarezerwowane już właśnie dla szlachetnie urodzonych.
A jak można było zostać rycerzem? Czy tylko szlachetnie urodzeni mogli dostąpić tego zaszczytu?
Y, no nie tylko, aczkolwiek szlachetnie urodzeni mieli sprawę dużo ułatwioną. Zacznijmy od tego, że kiedy się rodzi chłopiec w rodzinie rycerskiej, automatycznie dziedziczy po swoim ojcu herb. Tak tutaj na przykład ja mam na sobie herb Leliwa. Oczywiście on był noszony dumnie i tutaj było dużo łatwiej. No, no oczywiście taki chłopiec później jak dorastał, zdobywał odpowiednie doświadczenie, odpowiednią wiedzę, umiejętności. No i w takim najbardziej klasycznym przypadku takiego rycerza się pasowało. Samo słowo pasowanie, co jest ważne, pochodzi od nałożenia pasa rycerskiego, co miało miejsce w trakcie ceremonii pasowania. I to właśnie pas rycerski był symbolem rycerza. Aczkolwiek ta ścieżka nie była zamknięta. Choćby znany jest przykład oczywiście, żeby daleko nie szukać, bitwa pod Grunwaldem, Jagiełło pasował iluś tam młodzieńców przed bitwą, po prostu po to, żeby podnieść morale. Pasowanie na rycerza w takim wypadku wiązało się automatycznie z aktem nobilitacji. Taka osoba, oprócz tego zostawała rycerzem, zostawała też szlachcicem.
Czyli chłopiec tylko przez fakt, że urodził się jako syn rycerza, najczęściej zostawał rycerzem. A co, jeśli rycerzowi urodzi się córka?
No tak samo jak chłopiec ewentualnie mógł zostać przeznaczony do stanu duchownego, czyli mógł wstąpić do klasztoru, rozpocząć karierę duchowną, tak podobnie było z córkami. Albo mogła wstąpić do klasztoru, albo mogła wyjść za rycerza. W obydwu przypadkach właściwie ta córka mogła dojść do znacznych godności, ponieważ klasztory w tamtych czasach mogły posiadać znaczne majątki, znaczne ziemie. I taka przeorysza naprawdę była ważną personą. Co jeżeli taka córka rycerza została żoną rycerza, także właściwie pełniła bardzo ważną rolę, ponieważ kiedy mężczyźni, rycerze, prawda, zajmowali się wojaczką, polowaniami, turniejami, często właśnie wtedy kobiety zarządzały całym tym ogromnym majątkiem. To były naprawdę ogromne pieniądze, a dodatkowo kiedy kobieta owdowiała, właściwie stawała się jedyną właścicielką na włościach.
Szanowny panie rycerzu, stan rycerski, bardzo ciekawa sprawa, ale nas tutaj najbardziej interesuje to, jacy rycerze mieszkali w Jarosławiu.
Mamy się czym pochwalić, ponieważ już pierwszy prywatny właściciel miasta Jarosław był to Jaśko z Tarnowa, herbu Leliwa, herbu, który noszę na piersi. I no, otrzymał tę ziemię właściwie nie tak o, za darmo, z sympatii. On się bardzo po prostu zasłużył w walce z Węgrami, kiedy odbijali tę ziemię, więc otrzymał właśnie jako lenno Jarosław, Przeworsk i okoliczne wsie. I nawet w tym dokumentu, który właściwie Jadwiga nadała mu Jarosław, a Jagiełło, drugi król Polski, potwierdził to nadanie, nazwał w tym dokumencie Jaśka swym najwierniejszym rycerzem, wielce zasłużonym dla królestwa. Więc to już pierwszy właściciel Jarosławia, już rycerz i już zacny.
Słynny Jaśko z Tarnowa, a kim on dla pana był?
No cóż, dla mnie Spytka Jarosławskiego pierwszego Jaśko był umiłowanym panem ojcem, więc po nim odziedziczyłem miasto Jarosław, czyli już byłem drugim właścicielem Jarosławia. I co tu dużo mówić, no bardzo mi się spodobało to miasto, tak więc od tego czasu zacząłem zwać się już nie Tarnowskim, a Spytkiem Jarosławskim, herbu Leliwa.
A zatem pana ojciec, Jaśko, walczył u boku królowej Jadwigi. Miasto dostał od królowej i od jej męża, króla Władysława Jagiełły. A czy pan, panie Spytku, walczył u boku króla Władysława?
Pozwolę sobie prostować, właściwie to już mój ojciec walczył pod królem Jadwigą, gdyż Jadwiga była wtedy królem Polski. Tak samo jak Jagiełło, właściwie unia między Polską a Litwą na zasadzie dwóch y, równorzędnych państw była możliwa tylko dzięki w takim wypadku, prawda? Mamy dwóch monarchów, którzy rządzili jednakowo. Dlatego było to nadanie y, króla Jadwigi I potwierdzone przez króla Władysława Jagiełłę. Ale odpowiadając już na pytanie bardziej konkretnie, oczywiście, że tak. No, największa wiktoria naszych wojsk, bitwa pod Grunwaldem. Brałem tam czynny udział, nawet wystawiłem swoją chorągiew. Chorągwi było, o ile dobrze pamiętam, bo to było już dawno, pięćdziesiąt dwie, z czego właśnie ja wystawiłem jedną, a mój brat Jan z Tarnowa drugą. Co więcej, jako ciekawostkę, tak brałem udział pod Grunwaldem właśnie w tej wielkiej bitwie u boku Władysława Jagiełły. Mogę tak powiedzieć, bo on też walczył w tej bitwie, nie tylko dowodził ze wzgórza, jak niektórzy mówią. Brałem udział w tej bitwie u boku słynnego rycerza Zawiszy Czarnego. I ciekawostka, wiele lat później, właściwie dokładnie chyba nawet trzydzieści cztery, czyli w roku tysiąc czterysta trzydziestym czwartym, mój syn, Spytko drugi, walczył również w wielkiej bitwie pod Warną u boku Władysława trzeciego, czyli syna Władysława Jagiełły, i u boku y, Stanisława z Rogoźna, syna Zawiszy Czarnego. Była taka wyraźna wymiana pokoleń, z tym, że ta bitwa niestety już tak się pomyślnie nas nie potoczyła, wszyscy ci zacni rycerze zginęli. Wspomniałem dzisiaj o bitwie pod Grunwaldem nie bez przyczyny, ponieważ nosiłem wtedy właśnie taki strój. To jest zbroja z okresu właśnie tak zwanego około grunwaldzkiego, jak się często przyjmuje nazywać. No i zobaczmy, Piotrze, ty jako miłośnik historii, znawca, myślę, że można powiedzieć, czy ile potrafisz nazwać elementów zbroi? Proszę, tu masz wskaźnik, a to jest twoja pomoc naukowa.
Piękny wskaźnik, miecz.
Mhm.
Oprócz miecza na piersiach masz wspaniały herb Leliwa.
Zgadza się, na tabardzie.
Część, na której znajduje się herb, nazywa się tabard, jak powiedziałeś. Na ramionach zapewne będą to naramienniki.
Zgadza się.
Poniżej ramion, czy to będzie nałokietnik?
Tak, ale pominąłeś jeden element.
Ten, ten nie wiem, jak się nazywa.
No to jest trudniej, to jest opacha. Ale znajduje się pod pachami, więc mniej więcej się wszystko zgadza w dalszym ciągu.
Opacha. Na nałokietniku coś bardzo ciekawego, coś co widzę też tutaj niżej, na nodze.
Mhm. Są to tar- Są to dosłownie tar tarczki.
Co to jest ta mała tarcza? Tarczka. Poniżej łokci ten element na przedramionach, również nie wiem jak się nazywa.
Karwasze.
Karwasza. No dobra, to chyba nic więcej nie przeoczyłem, co się znajduje od pasa w górę, a od pasa w dół buty wspaniałe, skórzane.
Oczywiście.
Powyżej golenie chronione są przez nagolenniki.
Zgadza się.
Część chroniąca kolana i uda nazywa się
To są bigwanty.
bigwanty. Bigwanty, jeśli są oba, a jeden będzie bigwant.
Tak, tak, tak. Zapewne tak, aczkolwiek pierwsza z twoich ust słyszę słowo bigwant.
No dobra, to chyba niczego więcej nie przeoczyłem, ale w pewnym sensie najważniejszy element rycerskiego stroju, tabard, cała zbroja, miecz w pochwie przypasany jest do pasa.
Miecz jest przypasany do pasa, aczkolwiek jak Państwo mogą zauważyć, mam na sobie dwa pasy. Jeden to jest pas typowo użytkowy, który służy właśnie po to, żeby przypasać miecz. Drugi mój pas, ten bardziej już zdobny, obity złotem, to jest tak zwany pas rycerski. I od tego właśnie pasa wzięło nazwę pasowanie. Często pasowanie najbardziej się kojarzy z tym elementem uderzania płazem w ramiona, ale tak wspomniałem, to nie jest najważniejszy element, to nie jest nadanie tego pasa rycerskiego, symbolu rycerskiego, to jest, symbolizuje ostatnie uderzenia, które otrzymałeś, a których nie oddałeś. Czasami to było uderzenie płazem, a czasami po prostu uderzenie w twarz.
Na pewno nie dostałbym po twarzy, gdybym był ubrany w hełm. Ty, rycerzu, rozmawiasz ze mną, wyobrażam sobie, że tak jest łatwiej, bez hełmu, no ale jednak z pewnością pod Grunwaldem bez hełmu nie walczyłeś.
No nie da się ukryć.
Także naprawmy szybko ten błąd. Cóż to jest?
No to jest kaptur pikowany. Generalnie myślę, że nikt przy zdrowych zmysłach nie założyłby takiego hełmu, zwłaszcza w upalny dzień taki jak miał miejsce piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku. Bez tego. To chroniło przed nagrzanym metalem, ale także wytłumiało siłę uderzenia, które było rozprowadzane po hełmie.
Proszę.
Niektórzy biedniejsi wojownicy musieli się zadowolić taką osłoną. Na szczęście ja mogłem sobie pozwolić na taki hełm. I teraz ciągle możemy rozmawiać, ciągle Cię widzę, chociaż już słyszę gorzej, yy, ponieważ mam podniesioną zasłonę. I to jest ważne, że to jest hełm typu przyłbica, bądź też Klappenweiser, a hełm przyłbica jest to hełm po prostu z ruchomą zasłoną. Ta część to jest zasłona. I oczywiście na czas szarży bądź też walki tą zasłonę trzeba było zamknąć. I możesz mi wierzyć lub nie, ale widzę Cię w tej chwili naprawdę bardzo dobrze i jestem w stanie z Tobą walczyć.
A nawet jestem w stanie spojrzeć ci w oczy, także rycerzu Spytku, patrząc prosto w oczy, serdecznie dziękuję za ten pasjonujący wywiad.
Dziękuję, Piotrze, polecam się.